Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj jestem w gabinecie uzdrowiciela duchowego w Sielcach. Porozmawiamy o wartości człowieka. Co to jest wartość człowieka? Te filmiki są z mojej rzeczywistości. Sam to wszystko przeżyłem, urzeczywistniło się. Po prostu teraz powiem, co to jest wartość człowieka. Jak to się stało, że byłem w takiej wartości kauzalnej, materialnej. Otóż w latach siedemdziesiątych, kiedy chodziłem, jeszcze byłem dość młody, lubiłem czytać klechdy domowe mazurskie. I w jednej z klecht przeczytałem o dwunastu miesiącach. Taka klechda, czyli bajka, ponieważ postanowiłem, skoro w tej bajce piszę o dwunastu miesiącach, dlaczego ja nie mogę być w dwunastu miesiącach? I sobie w wyobraźni zobaczyłem, jak jest zima, pali się ogień w lesie, ja stoję przy nim, siedzi dwunastu mężczyzn. Wszyscy siedzą, uśmiechają się ironicznie, pytają się, czego chcesz, przybyszu, od nas? Ja mówię, chcę mieć, aby, aby każdy z panów dał mi swoją rzeczywistość, tak jak jest, wasz dwunastu, czyli rok, dwanaście miesięcy. A jeden z nich mówi, zastanów się, młodzieńczy, czy aby tego chcesz? Ja mówię tak. Roześmiał się, mówi, to masz już. No i dopiero jakieś trzydzieści lat temu zrozumiałem, co ja stworzyłem. Po prostu zawsze mi się zdawało, że świat się kręci w koło, że jestem w jakiejś pętli czasowej i tak było. Bo co miesiąc, na przykład styczeń dawał mi w mojej rzeczywistości mrozy i tak dalej. A więc chorowałem potężnie. Dalej każdy miesiąc dawał mi to, co było. I tak trwało się całe lata. Miałem dwa wypadki. Dwa razy uderzył we mnie samochód, auto osobowe. Przeleciałem przez maskę, ale żyłem. Wszyscy się dziwili, że żyję. Następne wypadki w miejscu pracy, ponieważ pracowałem na budowie, miałem wypadki, połamania, ale żyję. Wszyscy się dziwili, co się dzieje, że ja żyję po tak ciężkich wypadkach. Sam tego nie rozumiałem. Widziałem, że świat jest, ale jakoś dziwny. Mało tego, pokazywali się. Myślałem, że to syny człowiecze, ludzie. Pokazywali mi zegarek na ręku. Później zrozumiałem, że ujawnia mi się czas i pokazuje mi, puka palcem. Byli to mężczyźni, dzieci lub niewiasty, czy małe dziewczynki. Ja nic z tego nie rozumiałem. Co zrobiłem, że zmieniła się moja wartość? Nie wiem dlaczego, ale zacząłem wszystko błogosławić tymi słowami. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie pomyślnością. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie pomyślnością. Później zacząłem pukać, aż mi otworzono przestrzeń serca, czyli myśl, myślałem, że jestem w sercu. Zawsze wracałem myślą do serca i też błogosławiłem. Następnie zacząłem błogosławić wszystko, na co patrzyłem, bo zrozumiałem, że uwaga to bardzo ważna rzecz. A więc zacząłem błogosławić świat cały, tak samo. Błogosławiłem, że się przewróciłem. Błogosławiłem, że y, ktoś mnie ubliżał. Błogosławiłem policjanta, który mnie karał za to, że się reklamowałem. Później mi powiedział, że muszę najpierw iść i się spytał, czyje to słupy czy tablice, podać wymiar reklamy i zapłacić za to. I dopiero mogę wieszać swoje reklamy. Dalej, chorowałem. Bardzo, ale żyłem. Wciąż nie wiedziałem, co mnie spotyka. A ja sam, proszę Państwa, byłem w materii, w kauzalnym czasie. Bardzo wierzyłem w religię katolicką i to mnie jeszcze dobijało. O mało nie odebrałem sobie życia, bo tak się wszystko spiętrzyło, że już nie dawałem sobie rady. No i proszę Państwa, te wszystkie błogosławieństwa w sercu doprowadziły do tego, że opuściłem kauzalną materię. Jestem teraz w duchu. Zawsze pamiętałem, że jestem boską, nieśmiertelną istotą, duchem z ducha. I to mnie plus błogosławieństwa zmieniło moją wartość, moją rzeczywistość. Teraz jestem szczęśliwy, bo jestem w obecności. Nagrywając nawet ten filmik, jestem w obecności. Ale działa to w ten sposób, że nie wszyscy córy i człowiecy mnie rozumią, co mówię na tych filmikach. Nie rozumieją mnie, no, zwracają się do mnie, żebym nauczył mówić się po polsku. Otóż teraz nagrywa się taki zamglony filmik, brak ostrości. Dlaczego? Bo w mojej rzeczywistości teraz obecność jest to nagrywane w molu pol, w moim polu informacyjnym. Inaczej już się nie da. I jest pole informacyjne tak gęste, że jest filmik taki, jaki jest. Ja tego nie potrafię zmienić i nie chcę zmienić. Co wybrałem, to mam. I proszę Państwa, teraz uważajcie, uważajcie, co myślicie i mówicie, bo to jest właśnie wartość. Możecie stworzyć sobie taką rzeczywistość, w jakiej ja byłem. Można by to nazwać degradacją. Nie, to nie była degradacja, chociaż w jakimś sensie tak. To było tylko moje doświadczenie. A zrozumiałem, że to ja sam stworzyłem z naiwności, ale sam, nikt inny mi tego nie stworzył. A więc nie mógł, z początku co prawda oskarżałem innych, bo nie rozumiałem, w co weszłem. Nie rozumiałem. Nie wiedziałem, że religia katolicka jest kauzalna, materialna. Aż się ocknęłem. Nie twierdzę, że jestem mistrzem dla kogoś, nauczycielem czy guru. Jeżeli już, to sam dla siebie. Tak, na pewno, ale dla państwa nie. Sami jesteście mistrzami dla siebie, tylko w sercu. W sercu jesteście mistrzami dla siebie. A dla mnie, jak na was patrzę i widzę na chodniku, to jesteście boskimi istotami, jak gwiazdy na niebie, potężne, nieśmiertelne boskie istoty, duchem i ciałem. Tylko zapomnieliście o tym. Dziękuję Za wysłuchanie tego mojego i obejrzenie tego mojego filmiku. Jeżeli ktoś powie, że mówię brednie, bajki, zgadzam się z tym, bo to jego myślenie, jego rzeczywistość tak patrzy. I pamiętajcie jedno, że wszystko samiście stworzyli, a drugi osoba człowiecza może działać na was jako lustro. I to, co się wam zdaje, że on jest taki, nie. To on pokazuje wam, jak wy jesteście. Tylko nie chodzi o to, że macie to przepracować, a zrozumieć. Tu jesteśmy wszyscy na ziemi, abyśmy zrozumieli, co nie jest miłością, a co jest miłością, co jest pustym słowa, a co jest ziarnem, który siejemy. I ono wzejdzie tysiąckrotnie. Trafi, zawsze trafia się do tego, kim się jest. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Dobrego dnia. Zapraszam do mojego gabinetu w Siedlcach. Dziękuję bardzo. Do widzenia.